W przedostatni wrześniowy weekend w gdyńskim Parku Kolibkowskim po raz 30. odbyła się impreza plenerowa Dary Ziemi, zorganizowana przez Fundację Dary Ziemi i firmę Haczet przy wsparciu miasta Gdyni i Lasów Państwowych. Na czterech polanach można było zwiedzać, degustować, bawić się i oglądać przy pracy rzemieślników i producentów żywności. Imprezie towarzyszyły koncerty grup wokalnych i zespołów folklorystycznych. Wykonano również piosenkę specjalnie napisaną na 30. jubileusz Darów Ziemi. Pogoda dopisała i publiczność korzystała z dobrodziejstw natury, nie pocąc się i nie marznąc. Każdy mógł znaleźć tutaj coś dla siebie. Kiermasz, bo to chyba najodpowiedniejsze określenie, zajmuje w Parku Kolibkowskim cztery polany uporządkowane tematycznie. Ogrodowa. Tutaj prezentowany jest jesienny asortyment szkółek leśnych i ogrodowych, a więc wszelkiego rodzaju sadzonki, nasiona i wszystko, co związane z ogrodem. Na polanie Eko można kupić wyroby drobnych gospodarstw i zakładów produkcyjnych. Polana tradycji i smaku, ze stoiskami handlowymi, gdzie smakoszy kuszą rozmaite produkty rolne z całej Polski. I polana biesiadna, gdzie przy bogatym programie artystycznym można spędzić czas w gronie rodziny i znajomych. Specjalnym miejscem jest ogródek dziecięcej wyobraźni. Jest to miejsce, w którym zorganizowano dla dzieci warsztaty, zabawy i naukę rozmaitych sprawności.
W ciągu 3 dni odbywają się też konkursy z nagrodami dla dorosłej publiczności. Organizatorzy wspierają inicjatywy miasta i ważne akcje, jak na przykład wspomaganie schronisk dla zwierząt albo rekrutacja dawców szpiku kostnego. Nagradzane jest również najpiękniejsze stoisko. W tym roku zwyciężyła cukiernia Jacek Placek z Gdyni. Szczególnie imponująca jest Miodowa Aleja. A kto zmęczy się chodzeniem i jedzeniem, ten może odpocząć przy ognisku albo posłuchać koncertów na Polanie Biesiadnej. Warto jest zatem zaplanować wycieczkę do Gdyni w ostatni weekend września, kiedy tłumy turystów już wyjechały z Trójmiasta, a słońce nad zatoką przygrzewa jeszcze całkiem mocno. Organizatorom gratulujemy wytrwałości. 30. jubileusz to dowód na to, że formuła darów ziemi nadal się sprawdza. Pozostaje tylko życzyć powodzenia, zdrowia i kolejnych 30 udanych imprez.
Oh, 'cause I need you to see, 'cause you are the reason.